Kiedyś z moją ex-dziewczyną pożyczaliśmy trzydzieści złotych na paliwo do mojego sportowego japońskiego samochodu, gdzie jak ja podjechałem, wszyscy mówili: Łopanie, jaki drogi samochód, pewnie pali w chuj. To, że palił w chuj, to jedno. Też na, teraz na dzisiejsze czasy dwa zero to nie jest tak dużo. Ale wtedy, no to było w chuj. A dzisiaj siedzę w pięciogwiazdkowym hotelu w Dubaju i rozmawiam nie z milionerami, tylko z miliarderami. Kiedy wszedłem tutaj do pokoju, to tutaj jest Hi, mister Gracjan Gornig, welcome to the Vibe at five. Wszyscy cię witają, otwierają ci drzwi. Ty nie robisz nic, nawet sobie sam drzwi nie otwierasz. Kiedy idziesz do łazienki, ktoś ci otwiera te drzwi. Sikasz, idziesz umyć ręce, a typ już stoi i ci podaje ręcznik. Rozumiesz, kurwa, jaki to jest level? Byłem tu, w dupie, na dnie. Bez znajomości, bez pieniędzy, bez przyszłości. Nawet bez jakiegokolwiek wykształcenia. Ale miałem coś tutaj w głowie. I tak się zaczęło. Dlatego, jeśli jesteś spłukany, to oglądaj to wideo. Bo będzie bardzo cenne. Nie będzie tu cięć, nie będzie tu niczego. Tu ja będę siedzieć i do ciebie mówić. Jak do młodszego brata. Nie będę tutaj walić w chuja, nie będę ci tu opierdalać żadnych kursów, szkoleń, ani nic innego. Mam konsultacje, mam swój program szkoleniowy, do którego możesz dołączyć i ja ci pomogę, jak możesz osiągnąć przyzwoity poziom, aby spokojnie sobie zarabiać. Możesz odezwać na Instagrama. I to tyle. Jeszcze mam elitę. Więc jeśli nie masz pieniędzy, to możesz dążyć do elity. Ale oczywiście możesz się uczyć z YouTube'a, z czegokolwiek. Nie będę ci nic tu opierdalać. Chcę cię tutaj czegoś nauczyć. Więc jeśli jesteś właśnie spłukany, to oglądaj. Nagrywa to? Nagrywa to. Także, co jest ci potrzebne, żeby zacząć zarabiać, żeby osiągnąć bogactwo, żeby być w takim miejscu, mimo tego, że jesteś teraz kompletnie w dupie. Może jesteś na jakimś, nie wiem, jakimś zadupiu, w jakiejś wiosce. Twoi koledzy tylko chleją, nic nie robią, opierdalają się, może piją, a może jednak nie. Haslujecie, kurwa, dzień w dzień, napierdalacie i nic dalej z tego nie ma.
Problem jest jeden. To całe kurwa community haslowania jest totalnie z pizdy. I powiem Ci dlaczego. Bo wy skupiacie się na haslowaniu. Może ty skupiasz się właśnie teraz na haslowaniu. Ale skupiasz się właśnie na haslowaniu, a nie na zarabianiu. Sama ta narracja, jaką sobie dajesz. Muszę zapierdalać, muszę robić dzień w dzień, muszę, muszę robić. Nie, kurwa, nie musisz robić dzień w dzień. Wystarczy, że podejmiesz kilka ważnych decyzji życiowych. Kilka strategicznych ruchów. Rozumiesz mnie? Kilka strategicznych ruchów. Nie musisz być jak pierdolony pracocholik. To jest jak gra w szachy. Zacznij grać w szachy. Bo to jest to samo podejście. Wykonasz jeden ruch, czekasz, jaki będzie wynik. A nie, że ty nagle musisz wziąć, zrobić następny ruch. Nie, poczekaj. Czekanie też jest dobre. Nie czekanie na zasadzie, o, może mi się coś przytrafi, o, zamknij mordę. To nie takie czekanie. Czekanie, kiedy wykonałeś ruch i musisz czekać na odpowiedź, musisz czekać na wynik. Najprościej ci mogę powiedzieć, robisz projekt klientowi i musisz czekać na przelew. Bo dzisiaj ci nie zrobi, bo coś tam, coś tam, ale jutro zrobi. I co masz zrobić teraz? Masz mu truć dupę? Masz kurwa mu napierdalać w drzwi? No kurwa nie. Musisz czekać, jutro dostaniesz swoją zapłatę. Tylko ten moment czekania jest bardzo ważny. Moment takiego wstrzymania się i nie podejmowania złych ruchów. Ponieważ w biznesie nie tyle co ważne jest, co robisz, ale ważne jest, czego nie robisz. Zapamiętaj to. Ważne jest, czego nie robisz. Większość ludzi robi wszystko, kurwa, wszędzie, w każdym momencie. I dalej dziwią się, że są, kurwa, biedni, spłukani, bez przyszłości, bez niczego. To dlatego, bo że, że jedno to jest to, że oni się, kurwa, chytają wszystkiego. I teraz patrz, chytasz się, kurwa, dropshippingu, chytasz się robienia stron internetowych, marketingu, prowadzenia social media, nie wiem, kurwa, opierdalania butów. I na każdym z tych pól twój skill to jest, kurwa, dwa na dziesięć. Może trzy na dziesięć. Dobra, chuj, przyłożyłeś się. pięć na dziesięć. Ale kurwa, wyobraź sobie, że wchodzisz na każde to pole i na każdym polu jest pro player. I oni cię kurwa tak o. Tfu, wypierdalaj. Zmiotają cię. Robisz dropshipping, nikt nie kupuje. Chcesz opierdolić, nikt nie kupuje. Chcesz projektować stronę internet, nikt nie kupuje. I potem mi kurwa piszą ludzie na priv, na D M, na Instagrama: Gracjan, twoje porady nie działają. Ile w tym siedzisz? Czy ty jesteś prograczem, pro playerem?
Ile projektujesz strony internetowe? Ile się zajmujesz marketingiem? Ile montujesz te pierdolone rolki? Do ilu klientów zagadałeś? Co kurwa, tydzień? Miesiąc? Wchodzisz na pole, na którym są playerzy, którzy robią to od kilku kurwa lat. Człowieku, kurwa. Konkurujesz z kimś, kto ma level setny. I nie konkurujesz bezpośrednio, że on stoi przed tobą i mówisz mu, eee, wiem, że ty tamten. To oni mają większe przebicie, większe zaufanie. Dlatego ja ci dzisiaj opowiem, co zrobić, żeby naprawdę zarobić. Łatwo, bez wysiłku. Ale to nie będzie, że ty dzisiaj, kurwa, sto koła zarobisz. Takie coś nie istnieje. Nie ma czegoś takiego. Jeśli chcesz budować poważny biznes i buduj biznes, kurwa, nie pytaj mnie na przykład, w co mam zainwestować, kurwa, masz pięć złotych na koncie, w co ty chcesz, kurwa, inwestować? Dobra, chuj, nie wiem, pojechałeś na truskawki, masz pięć koła. No i na chuj, człowieku, wrzucisz pieniądze w jakieś zjebane krypto w nadziei, że wystrzeli to the moon, do dupy, kurwa, nie to the moon, do pizdy. Weź się, kurwa, ogarnij. Jebnij się w głowę. Chcesz, kurwa, łatwej drogi. Chcesz takiej łatwej, żeby kurwa totalnie nic nie robić, ty leniu jebany. Tego kurwa nic nie masz. Są miliarderzy, kurwa, którzy cały czas zapierdalają. Są ludzie bogatsi ode mnie, którzy wciąż zapierdalają. Widzisz, ja od dwóch lat dodaję treści, rolki i tak dalej. A ty mnie pytasz, czy warto wrzucać... Zamknij mordę. Warto wrzucać. Warto wrzucać i zaraz ci opowiem dokładnie, co masz robić. Po pierwsze, masz telefon. Pora, żebyś zaczął wrzucać treści do internetu ze swojej profesji. Gracjan, na niczym się nie znam. Jest coś na pewno, na czym się znasz. Może twój tato remontuje samochody, nie wiem, sprowadza z zagranicy. Coś wiesz o samochodach. Może jesteś mamą, która ma, nie wiem, szóstkę dzieci i codziennie robi śniadanie i przygotowała sobie jakiś system, w jaki sposób szybko przygotować im śniadanie, szybko je ubrać i zabrać do szkoły. To już jest problem, który rozwiązujesz, bo może być też inna mama, nie wiem, samotna matka z pięciorgiem, sześciorgiem dzieci, która też nie wie, jak kurwa z tymi bachorami się ogarnąć. I wtedy wchodzisz ty i proponujesz takie rozwiązanie, może nie wiem, szkolenie, produkt.
Przyuczasz, jak ta mama ma to robić. I teraz jak to zapromować? Weźmy to na przykładzie mamy. Jesteś matką, masz szóstkę dzieci, jesteś samotna. Facet, nie wiem, wyszedł po mleko, skurwił się i nie wrócił. Trudno, zdarza się. Jesteś sama teraz, sześciorgiem dzieci. Robisz profil na Instagramie, na TikToku, na YouTubie też. I na Threads też. I teraz ważne pytanie pewnie. Czy robić na wszystkich platformach, czy skupić się na jednej? To ja Ci powiem teraz z doświadczenia. Rób na wszystkich. Rób treść jedną i ripostuj kurwa wszędzie. Tą samą treść na TikToka, Instagrama, YouTube'a. Skup się na jednej. A co znaczy skup się na jednej? Wrzucenie rolki zajmuje kurwa trzy minuty. To kurwa ciężko wrzucić jeszcze raz ją na TikToka i na YouTube'a? Zajmie ci to kurwa mniej niż dziesięć minut. Jak ogarniesz, to kurwa w pięć minut na trzy platformy wrzucić. Jeszcze post napiszesz na Threads. To znaczy skup się. Mam się kurwa patrzeć i się skupiać? Nie. Robisz jedną treść, wrzucasz na wszystkie kanały. Tyle. I co jest fajne? To to, że prędzej czy później na którymś to wystrzeli. Jedna treść wystrzeli. Będziesz mieć w chuj darmowego, organicznego ruchu. Jako samotna mama, która opowiada o tym, jak zająć się tymi sześcioma bachorami. Co zrobić, aby te dzieci na przykład, nie wiem, słuchały mnie, jakie zasady mam w domu, jak z nimi rozmawiać, co zrobić, żeby nie zeszły na złą ścieżkę, jak mają się wyrażać, czego mają, co mają mówić, czego mają nie robić. Masz taki produkt, na przykład w formie e-booka nawet robisz i opowiadasz o tym w internecie. Robisz rolkę jedną, siadasz tak jak teraz i nagrywasz. Siadasz i mówisz po prostu. I pierwsze są, i robisz to codziennie. Codziennie wrzucasz rolkę, więc możesz sobie usiąść na jeden dzień i zrobić trzydzieści rolek. O, trzydzieści tak. trzydzieści rolek masz zrobić, żeby codziennie jedna szła. Co najmniej. A jak nawet możesz, masz czas, zrób sześćdziesiąt, żeby codziennie szły dwie rolki. Na, dla przykładu rano i wieczorem. I teraz najważniejsze są statystyki. Kiedy Twoja publika ogląda najczęściej Twoje treści? Możesz sprawdzić to w statystykach na Instagramie na przykład. I wrzucasz taką jedną rolkę dziennie. I teraz tylko z tej niszy. Tylko pomagasz samotnym mamom, które mają dużo dzieci, po to, aby te mamy miały więcej czasu dla siebie. I uwierz mi, że są mamy, które za to zapłacą. W chuj. Bo ogarnąłeś system, który uwalnia ich czas i one mogą się bardziej zrelaksować. Możesz zrobić tego community, czyli społeczność, społeczność samotnych mam z dziećmi, spotkania na żywo, mastermindy, e-booki, szkolenie.
Jest tyle możliwości. Popatrz, ile możesz zrobić produktów. I tylko tu. I teraz powiesz, no ale nie będę mieć y, dużo lajków i subskrypcji. No nie będziesz mieć. Nie będziesz mieć. Chyba że zrobisz jakąś treść, która po prostu ci wybije, może być jakaś kontrowersyjna. Ale ty nie możesz mieć dużo lajków i czegokolwiek. Komentarzy innych gówien. Ty przychodzisz tu, żeby zarobić pieniądze. Możesz mieć dziewiętnaście lajków. Masz wyniszowany produkt tylko dla samotnych mam z dużą ilością dzieci, którym uwalniam czas. Przy użyciu mojej sprawdzonej, mojego sprawdzonego systemu. Jak zorganizować sobie dzień, jeśli masz szóstkę dzieci. Jak je zawieźć do szkoły, jak im przygotować jedzenie, jak je zawieźć do szkoły, jak im przygotować jedzenie, jak sobie zorganizować w ogóle dzień, żeby móc wyjść z koleżankami, może poznać innego, normalnego faceta, który nie wyjdzie, kurwa, po mleko i nie wróci, tylko będzie siedzieć, będzie ci pomagać, będzie cię wspierać, będzie zarabiać pieniądze, będziesz miała na paznokcie. Chuj, kurwa. I dlatego, że produkt jest wyniszowany, to nie jest tak, że pomagam uwolnić czas. Masz szkolenie, pomagam uwolnić czas. Dla każdego jest. No taki e-book puścisz za kurwa, nie wiem, trzydzieści siedem złotych. Chociaż pewnie tak kurwa nikt nie kupi. Bo są na to wyjebane już. Może za siedemnaście. A dasz nawet za siedem złotych wszyscy powiedzą, chłopie za drogo. Czy tam kobieto za drogo. A teraz powiesz, pomagam samotnym kobietom w uwolnieniu czasu. A, no to już produkt jest droższy. No to powiedz, teraz będzie dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomagam samotnym kobietom, które mają szóstkę dzieci wzwyż, lub na przykład, nie wiem, czwórkę wzwyż w uwolnieniu czasu. A, no to teraz to już kilkaset złotych może za tak mogę za takie coś wziąć. Jeśli oczywiście dowozisz wyniki, nie że chcesz opierdolić, tylko dowozisz wyniki. Masz prawdziwe rezultaty i masz ten system, że to pomaga, bo jak ten produkt będzie chujowy, to ta osoba już drugi raz nie kupi. A wyobraź sobie, że masz sto samotnych mam, które ciebie za każdym razem coś kupią. Nigdy nie będziesz biedna. Rozumiesz mnie? sto prawdziwych fanów. Nie potrzebujesz, kurwa, milionów wyświetleń. Tak jak ja miałem Prime, że miałem milion wyświetleń. I teraz mówię, co zrobić, żeby mieć milion wyświetleń, a jakiś chuj pisze ci w komentarzu, że totalna pizda. O, dlaczego mówisz o tym, skoro sam nie masz? Ja już, kurwa, nieraz pokazałem w statystykach, jak zrobić show, żeby mieć milion wyświetleń miesięcznie. Na TikToku po dwa, trzy, cztery miliony wyświetleń miesięcznie miałem. Na YouTubie to samo, na Instagramie to samo. Teraz tak nie mam. Dlaczego? Bo ci pomagam, bo robię mniej kontrowersyjnego kontentu. Bo daję wartość i to nie będzie mieć w chuj wyświetleń. Ale może to jesteś ty teraz to kurwa oglądasz i do ciebie to trafi i za rok, dwa będziesz mi dziękować. Bo wziąłeś to do serca i zacząłeś działać lub zaczęłaś działać. I tyle wystarczy. Więc ja jeb, jebie mnie to, czy będę mieć sto koła wyświetleń.
Jedyne, co jest ważne, to to, że ja ci pomogę. I tobie się odmieni w głowie. I kiedyś mi napiszesz lub mnie spotkasz na ulicy i podasz mi rękę: Gracjan, dziękuję ci, zmieniłeś kurwa moje życie na lepsze. Patrz, tam jest kurwa moje Ferrari. Zajebiście. Tyle wystarczy. Nic więcej nie trzeba. Dlatego jeśli chcesz teraz zarabiać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, zaraz będziemy mieć dwa tysiące dwudziesty piąty, zaniszuj się, bo w, im bardziej się zaniszujesz, tym masz mniejszą konkurencję. Staniesz się tam specjalistą. I teraz popatrz sobie, że ty jesteś specjalistą. Cały czas tylko o tym napierdalasz. Chuj, że się powtarzasz z tym tematem. Z... Nagrałeś w pierwszej rolce, jak robisz to i w trzydziestej rolce znowu to. Nieważne. Zmienisz trochę okoliczności, opowiesz jeszcze raz. Bo egoistyczne by było to, jakbyś myślał, że sto procent ludzi, twoich obserwujących, ogląda sto procent twoich rolek, sto procent kurwa czasu. Że za każdym razem. Nie, tak nie jest. Gdyby tak było, to ja bym rzucił raz relację, że mam coś do sprzedania i wszyscy kupowali, ale tak nie jest. Po drugie, ludzie długo oglądają treści, zanim coś kupią. I ktoś napisze do siebie, oglądam cię od pół roku i nie byłam przekonana, czy kupić, ale jednak kupuję od ciebie, bo jestem samotną matką i nie wyrabiam, kurwa, z tymi smrodami. I masz sprzedaż. I jak będzie zajebista, ona poleci do innej samotnej matce. I ty wydasz znowu teraz nie o organizacji czasu, tylko o czymś innym. I ta osoba znowu kupi, bo to dalej ma takie same problemy, dalej z tymi samymi problemami się mierzy. Zbudowałeś, kurwa, wielomilionowy biznes. Wielomilionowy biznes. Na tym, że pomagasz samotnym mamom. Kurwa, to nie jest trudne. Na pewno rozwiązujesz jakieś problemy, masz jakąś indywidualną, specjalną sytuację. Ja nie jestem, kurwa, nad kobietą. Nie mam dzieci, nie jestem, kurwa, samotną matką. Więc masz coś, masz coś w sobie, z czym sobie radzisz i możesz pomagać innym. Nie wiem, może jesteś chłopakiem młodym, nie wiem, nie walisz konia. Nie waliłeś konia przez pół roku, a inni ciągle trzepią kapucyna. Możesz pomagać innym osobom. Jak nie walić konia? Cokolwiek, jakaś umiejętność. Wykorzystaj jakąś umiejętność, jakiś problem rozwiązałeś. Możesz pomóc innym w tym. I to jest prawdziwy przepis na sukces. I robisz to konsekwentnie. Nie pytasz mnie, kurwa, kolego czy kogokolwiek, czy mam dzisiaj wrzucać. Ro- tak, masz kurwa wrzucać, masz napierdalać. Zostaw te płatne reklamy w pizdu. Buduj markę osobistą. Będą się zapraszać potem jakieś firmy na różne eventy, mastermindy, spotkania. I będzie, Pani Grażyno, ja pani dziesięć koła za to, jak pani organizuje swój czas z dziećmi. Spotkanie samotnych mam w twojej okolicy. <laughs> Dobra. Wiadomo, o co chodzi. I ci zapłacą za takie spotkanie. dziesięć koła. Tutaj sprzedasz coś tym osobom. Te osoby ci podziękują. On, ty dostałeś pieniądze, one dostają wartość i ulepszyły swoje życie.
Wszyscy wygrywają. A jak ty tak o dzisiaj o, o tym, jak pomagać samotnym mamom, jutro o dropshippingu, jutro o sram tym, tamtym, kurwa, jutro o tym. I zawsze, kurwa, konkurujesz z kimś, kto jest lepszy od ciebie. A jesteś w tej niszy, jesteś cały czas, kurwa, przez rok, dwa to robisz. Cały czas tylko napierdalasz o tym. Potraktuj Instagram, to ma być twój... Wykorzystaj ten Instagram, kurwa, TikTok do, do tego, żeby mieć pieniądze, a nie wrzucać swoje sweet fotki z wakacji. Możesz sobie wrzucać, nie ma problemu, już opowiadać trochę swojego życia, ale skup się na biznesie. Skup się na biznesie. Bo to cię uwolni. Będziesz mieć więcej pieniędzy, będziesz mieć więcej wolności, będziesz mógł lub mogła podwyższyć standard swojego życia. A to jest naprawdę coś. Ja, ja tutaj jestem w tym apartamencie. W Dubaju na Five Luxie. I patrzę, tak jest napisane Hi mister Gracjan Gornig. Ja nie wyłączam tego, ja cały czas na to patrzę, kurwa, Hi mister Gracjan Gornig, to jest zajebiste. Tu mam fajny widok, duży balkon, taras. Piję wodę ze szklanki. I tak to właśnie wygląda. Wrzucasz treści, niszujesz się. Bo wtedy, kiedy ktoś wejdzie do tej niszy, inna samotna matka, ty ją od razu zjedziesz. Z góry na dół. Przejedziesz ją. Jak walec. Bo jesteś tym specjalistą. Nikt nie może z tobą konkurować. Więc nawet jeśli ktoś wejdzie do tego, do tej niszy, co jest, co ty jesteś w tej niszy. Mimo tego, że będziesz mieć bardzo małą konkurencję, przyjmijmy, że ktoś wchodzi, to ta osoba się nie wybije. Nie przegoni cię. Bo ty już siedzisz kilka lat. Znasz wszystkie te małe rzeczy, te wszystkie małe problemy. Pierdolniki. I wygrywasz. Tylko przestań skakać od pomysłu do pomysłu. Trzymaj się jednego konsekwentnie. Nie będzie od razu wyników dzisiaj, jutro. Musisz przekonać siebie ludzi, jesteś nową twarzą. I teraz jak zaczynać te rolki? Pierwsze dwie sekundy to jest hook, czyli musisz powiedzieć coś, co od razu wbije widza w fotel. Czyli nie, że hej, jestem samotną mamą, nikogo to nie obchodzi. Tylko nie umiesz ogarnąć swoich dzieci, bo... Ale ktoś nie ogląda, nie ma dzieci, nieważne. Algorytm dostosuje to do tych samotnych mam, jak będziesz cały czas wrzucać ten content, bo te samotne mamy będą to lajkować. Więc Instagram będzie szukał podobnych osób, to jest, bo to jest połączone z Facebookiem, kurwa. Przecież wszystko jest połączone, kurwa. Myślałem tylko tych mam i tylko do nich to mówisz. Nie mówisz ogólnie do wszystkich, że jeśli nie jesteś sam... Nie, kurwa! Mówię tylko do ciebie, do tej jednej samotnej matki. I mówisz, popełniasz ten błąd, dlatego dzieci ciebie nie słuchają. I teraz retain, druga faza, drugi etap. Wymieniasz te trzy powody, dlaczego ta osoba nie umie sobie radzić z dziećmi, nie może zorganizować sobie czasu z dziećmi. I mówisz, i teraz dam ci trzy rozwiązania. I teraz masz reward, czyli dajesz na końcu nagrodę. Trzy rozwiązania, jak sobie z tym poradzić. Jedno, drugie, trzecie.
I na końcu mówisz, zapisz to na potem. I teraz nie zawsze mówisz na przykład C T A, czyli call to action, czyli wezwanie do działania. Nie zawsze mówisz, zapisz to na potem, albo z komentu dostaniesz to. Zrób, rób też rolki, w których nic totalnie nie chcesz. Im więcej będziesz dać wartości, nie będziesz o nic prosić, tym lepiej. Algorytm teraz tak działa, że jeśli o coś prosisz, to on ci obniża zasięgi. Więc nic nie mów, zamknij mordę, po prostu dawaj wartość, dawaj dużo wartości. Raz na jakiś czas możesz rzucić. I nie sprzedawaj nic od razu komuś. Podziałaj przez tym, z, z tym przez chwilę. I zobacz, jakie będą efekty. Dałem Ci przepis. Od A do Z, co masz robić. Swoje bio. Ułóż w taki sposób, że mówisz, komu pomagasz. Nie mów o sobie w tym bio. Zrób dobre zdjęcie na białym tle. Twoja twarz, nie kurwa selfie z wakacji, że cię kurwa nie widać. Czy może jakieś czerwone, zielone, złote tło. Coś, co jest w kolorach twojej marki. Wejdź sobie na color hunt kropka i o, color hunt kropka i o. Wybierz sobie paletę kolorów, jaka do Ciebie pasuje. Zrób sobie bio, w którym jest napisane: pomagam samotnym mamom w lepszej organizacji czasu. Tyle, tyle, tyle wystarczy. Nie pisz od razu, napisz produkt, wyślę Ci to. Poczekaj kurwa z tym. A uwierz mi, że osoby same się do Ciebie odezwą o poradę, bo sobie nie będą radzić. I wtedy możesz powiedzieć, mam konsultację, mam jakiś produkt, mam jakiś e-book, kurwa, cokolwiek. Umówmy się na konsultację, na rozmowę. Ludzie zaczną Ci sami wpychać pieniądze do portfela. Ile mam tu baterii? Jedna kreska. Okay. I tak już skończyłem gadać prawie, więc posłuchaj mnie. Dałem Ci dokładny przepis, co masz robić. A jak się nie znasz na czymś, naucz się czegoś. Masz YouTube'a, kurwa. Nie musisz, wiesz, kupować kursów w szkole i innych gówien, jak jesteś spłukany. Masz YouTube'a, masz internet, masz Google'a. Wygoogluj coś, kurwa. Zainteresuj się tematem, posprawdzaj, popróbuj, czy to działa. Działa? Zajebiście. Okej, to teraz nagrywam o tym. Możesz nauczyć się, nie wiem, ten temat jest obszerny, a ty znasz tylko jedną dziesiątą. To teraz nagrywasz, jak zrobić coś w tej jednej dziesiątej tematu. I na bieżąco uczysz się i nagrywasz znowu coś do internetu, pokazujesz, jak to rozwiązujesz. Uczysz się i znowu, nie musisz od razu być specjalistą. Naucz się czegoś troszeczkę i potem działaj. Tyle. Działaj się, nie opierdalaj. Ach.